Dzisiejszy festyn zorganizowany przez Ochotniczą Straż Pożarną Miasta Bornego Sulinowa jest zorganizowany pod kątem przyjęcia nowych członków przede wszystkim, jak również chcielibyśmy propagować bezpieczeństwo przeciwpożarowe w naszej gminie. Było szereg atrakcji, które zapewniliśmy naszym mieszkańcom i osobom, które odwiedziły nasze miasto. Między innymi w tej chwili odbywa się piana party, gdzie dzieci mogą pobawić się w pianie, którą wytworzyliśmy, piana le- lekka, i dzieciaki bardzo chętnie korzystają z tej piany. Oprócz tego pozyskaliśmy nowy sprzęt w postaci flar ostrzegawczych na drogę, znaku ostrzegawczego, wypadek, jak również otrzymaliśmy <clears throat> pieniążki, które przeznaczymy na zakup parawanu, który pozwoli nam osłaniać, osłaniać miejsce wypadku. Podczas tego festynu, oprócz tej piany, którą można było zobaczyć przed chwilą, mamy, mieliśmy również pokaz wypadku komunikacyjnego, gdzie strażacy pokazali swoje umiejętności. Można było poznać siebie pod kątem ratownictwa medycznego, czyli był namiot, gdzie znajdował się manekin i wykwalifikowana osoba mogła pokazać, jak we właściwy sposób wykonywać czynności ratownicze pod kątem ratownictwa medycznego. Za chwilę Zrobi rozpoznanie, określi miejsca niebezpieczne, sprawdzi, czy są wycieki, czy jest
Z tej strony.
Inaczej to wygląda, jeśli pojazd znajduje się.